Światy nadające się do zamieszkania, zgodnie z definicją Hellera i Armstronga, są większe niż Ziemia. Planety nadające się do zamieszkania mają masę około 2 razy większą niż Ziemia i promień 1,3 promienia Ziemi. Według astrofizyków rozmiar ten jest optymalny dla tektoniki płyt. Nadające się do zamieszkania światy mają silniejsze przyciąganie grawitacyjne niż Ziemia, co pozwala na lepszą retencję gazu podczas ich formowania. W rezultacie ich atmosfery są gęstsze, z wyższym stężeniem tlenu i gazów cieplarnianych. Takie stężenie gazów podnosi średnią temperaturę do poziomu około 25 stopni Celsjusza, co jest optymalne do pojawiania się życia roślinnego. Dzięki gęstszej atmosferze niż ziemska, światy nadające się do zamieszkania mają bardziej regularną rzeźbę powierzchni, co pozwala wodzie pokryć większy obszar, jednocześnie zmniejszając rozmiar basenów oceanicznych. Płytkie obszary bardziej sprzyjają rozwojowi różnorodnych gatunków.